O, jesteśmy z powrotem. Przed chwilą mieliśmy drobne kłopoty techniczne, ale już wracamy do studia.
Sygnał, tak.
Kłopoty z nadaniem sygnału.
Widać Tomek Kosek wszedł właśnie na boisko.
O, może właśnie pokażmy to, że chcemy być naprawdę blisko z kamerą.
Czyżby zachciał uderzyć piłkę? Zawodników.
Chcemy pokazać jak najwięcej. Jak widać, nie straszna jest mu gorączka. Robi co może, żeby złapać jak najlepsze ujęcia. A proszę, już następna kamera, już następna kamera.
No tak, już
Chłopaki naprawdę nie jedną kroplę potu już tu wylali, żeby złapać jak najlepsze urywki.
robią co mogą, żeby...
W tej chwili chyba musimy wyłączyć nasze nagranie, żebyśmy się nie
Co nagrywasz?
No właśnie nagrywam tam jak pan Marcin, tak?
Który Marcin?
Operator? Jak nasz operator?
A ja nie wiem. Aha, nagrywasz pierwszy na kamerzystę. No fajny stolik dostaliśmy tutaj od organizatorów.
Studio mamy profesjonalnie przygotowane, proszę zobaczyć.
Nasze studio. No jeszcze przed meczem na pewno tutaj powiesimy nasz baner, jakiś roll-up, żeby jeszcze lepiej wyglądało, ale myślę, że nie wygląda to źle, no.
Tak, tak. Jak widać, teren teraz stara się wpoić zawodnikom sposoby różne na...
Rozegranie rzutu rożnego akurat.
Tak, które mogą być naszym...
Atutem podczas meczów mini Euro po prostu.
Tak, zgadza się. Dobrze przygotowane, dobrze rozegrane, stałe fragmenty gry mogą na pewno pomóc nam w osiągnięciu celów, jakimi są na pewno wyjście z grupy i no i osiągnięcie tak naprawdę tyle, ile jest do ugrania.
Zwycięstwo, tak? No jak najlepszego wyniku po prostu. Jak widać, rzut rożny z prawej strony wybija Michał Morawski, z lewej strony robił tu Kamil Fryszka.
Ciekawe, ciekawe,
Ciekawa decyzja trenera. Nie da się ukryć, że
które rozwiązanie będzie skuteczniejsze.
spróbujemy teraz może nagrać podanie.
No jak widzimy, tym egzekutorem z lewej strony był...
Jak widać, bramka padła, ale wydaje mi się, że taki trochę farfocel w wykonaniu Michała.
Nie, ale widać, że są role przydzielone, bo tak jak już mówiłem, Kamil Fryczka z lewej strony, Michał Morawski z prawej, a egzekutorami tutaj są inne osoby.
Pięknie, piękne rozegranie.
Wcześniej Jarosław Felix uderzał na bramkę, gdy zagrywał Kamil Fryczka, a teraz po podaniu Michała Morawskiego uderza no, Kamil Fryczka, ten, który podawał wcześniej rzut rożnego. Teraz widzimy, jeżeli dobrze widzę, Jakub Perek w narożniku. Daje
Ależ piękny strzał, mocny.
do Wiktora, nie, to Adrian Filipowski.
Niewiele brakło.
Adrian Filipiak, przepraszam bardzo.
Filipiak, Adrian Filipiak.
Filipiak do Wiktora Żytka, do swojego kolegi klubowego z ŁKS Łódź.
Klubowego.
Ale co ciekawe, ci zawodnicy nie grają ze sobą w jednej drużynie Ligi Nike Play Arena, tak? Jeżeli dobrze pamiętam.
Nie, nie, nie. Adrian jest Adrian zawodnikiem Retkini.
Wiktor Żytek, Adrian Retkini.
Retkini Crew.
Retkini Crew, a Wiktor z Banów Łódź.
Ależ pięknie. Za chwilę obawiam się o nasze piłki, czy wytrzymają.
Taką siłę uderzenia. No, tak jak mówiliśmy, one nie były wcale tanie, więc wydaje mi się, że potrafią dużo wytrzymać.
Na szczęście teraz używamy piłki, którą dostaliśmy od gospodarzy, więc nimi można strzelać mocno.
Tak, takimi piłkami będziemy grać mecze.
Wspomnijmy jeszcze może o naszym koledze, który też wykonuje czarną robotę. Tutaj Łukaszu Zajmie.
No, czarną, nie czarną, no zaszczytna rola asystenta trenera reprezentacji,
Proszę zobaczyć, jest tam schowany za Wojtkiem Jankowskim, analizuje schematy.
który na pewno wykorzysta potem w swoim klubie InData Software Sparta Wrocław, tak? Już nie Tromedia. Nazwa drużyny została zmieniona.
Właśnie ciekawa historia wiąże się z tym całym wydarzeniem. Już kolejny sponsor Sparty.
Kolejny sponsor, kolejne pieniądze. Ciekawe, do kogo one trafiają. No, wiem, że zawodnicy mają sprzęt na treningach, mają bluzy dresowe, no, spodnie dresowe, koszulki, nowe koszulki.
Ponoć szykuje się jakieś duże zamówienie dla Nike'a, tak?
Nowe koszulki, tak, nadruki, logo nowego sponsora.
Już. Widać, powodzi się, powodzi się.
No, może gorzej troszeczkę z wynikami, bo z tego co słyszałem, ostatni mecz porażka 1-6.
A...
Trener po 5 kolejkach został zwolniony. No, po 6 kolejkach B-klasy no, tylko 3 oczka na koncie drużyny Łukasza Zajma. No, jest to trochę niespodzianka, bo w poprzednich latach drużyna ta zajmowała 2 razy trzecie miejsce w rozgrywkach. No coś się zacięło. No, miejmy nadzieję, że Łukasz znajdzie odpowiednią osobę, która poprowadzi tę drużynę no do zwycięstw, no bo tego teraz oczekują tutaj wszyscy. Ależ bramka piękna Wiktora Żytka, no.
Samo okienko.
Niesamowity, no oby tylko tak było w meczach podczas Mistrzostw Europy.
Wróćmy może w tej chwili na boisko. Ciągle nasi chłopacy rozpracowywują stałe fragmenty gry, rzut rożny. Jak widać, są skrupulatni.
Opsia, opsia, opsia.
O, proszę, proszę. Jak widać, kamera jest niemała, TVP.
Tutaj za bramki obserwuję wszystko, co się dzieje. Daniel Jedynak, możesz pachać, tutaj co masz?
Spoglądam w tej chwili na rozpiskę naszego programu i już widzę, że powoli tematy nam się wyczerpują na dzień dzisiejszy.
No niemniej jednak jeszcze trening widzę też się przedłuża, bo już 3 minuty temu powinien się zakończyć, ale żadnej reprezentacji nie ma po nas jak na razie, więc być może
Proszę, proszę zobaczyć. Trening miał potrwać do godziny 13. Mamy w tej chwili już 3 po.
extra time jakiś.
Także no dla nas na pewno dobrze, tak?
No i temat jeszcze taki może godny no, podjęcia.
Możemy
Możesz tu pokazać Oliwiera Synkowskiego, który no niestety nabawił się kontuzji podczas zgrupowania w Niemczech. No, wynikało z tego, co mówił, że czuje się dobrze i będzie w 100% gotowy do gry. Jednak obserwujemy, no może być z tym ciężko. Oblepiony jest tejpami, które nakleił.
Nasz fizjoterapeuta
Co ciekawe, nasz fizjoterapeuta bramkarz Daniel Jedynak, który jest magistrem fizjoterapii.
fizjoterapii.
No i zobaczymy. No, widać, że no, bieganie i trenowanie no, sprawia mu ból. Widać to po jego wyrazie twarzy. No jeszcze jest kilka dni do pierwszych meczów. No, miejmy nadzieję, że wyzdrowieje, że wszystko będzie dobrze.
Że wszystko będzie dobrze i że
Niemniej jednak jeszcze mamy w pogotowiu naszego trenera Klaudiusza Hirsza, który, co ciekawe, powiedział, że jest gotowy na gry, przygotowywał się w swoim rodzinnym mieście.
co ciekawe,
Miejmy nadzieję, że jeżeli będzie musiał wejść na boisko, to pokaże się z jak najlepszej strony.
to
No jest to przecież jeden z najlepszych w historii piłkarzy futsalowych, więc byłby tutaj bardzo dużym wzmocnieniem, można powiedzieć.
jeden co ciekawe, bodajże na szóstym miejscu w klasyfikacji strzelców w historii polskiego futsalu, tak? Polskiej ligi.
A to nawet o tym nie wiedziałem. Wiem, że kiedyś był królem strzelców na Mistrzostwach Świata, akademickim Mistrzostw Świata, gdy reprezentacja Polski grała. No, strzelił też bramkę jako pierwszy Polak w historii, grając w klubie zagranicznym w Lidze Mistrzów.
Mhm.
No, ciekawe, ciekawe, no.
Zresztą
Tutaj jeszcze jego umiejętności nie mogliśmy podziwiać, bo
nie wszyscy może wiedzą, może przedstawmy, bo to jest właśnie ten pan, który tam tłumaczy, Klaudiusz Hirsch.
tutaj no bardzo profesjonalnie podchodzi do treningów, jednak też potrafi rozluźnić atmosferę, gdy można to robić. Już no, zna tyle żartów, że ja chyba takiego człowieka jeszcze w życiu nie spotkałem, który tyloma kawałami umie operować.
Potrafi.
No, już na każdą okazję potrafi opowiedzieć kawał, który rozśmieszy każdego. Naprawdę bardzo sympatyczny człowiek i no, śmiem twierdzić, że lepszego chyba człowieka na to miejsce nie mogliśmy znaleźć.
Zgadza się. No w tej chwili nasz trening będzie powoli dobiegał końca. My też powoli będziemy się żegnać z Państwem. Na pewno wrócimy. Kolejny odcinek naszego magazynu ukaże się już w dniu jutrzejszym, kiedy będziemy.
Przygotować następnych meczów, no. Na pewno ten trening teraz pomoże chłopakom jeszcze się bardziej. Wieczorem też jest trening, nie wiem jak to będzie sygnał, słyszałem, jakie zaburzenia mają być. Dlatego zapraszamy na jutro. Ale myślę, że będziemy gotowi na wszystko.
To nic, w takim razie
Żegnamy się.
kończymy nagranie i do zobaczenia jutro. Byli z Wami Łukasz Piwnicki.
Jakub Kuberka, dyrektor sportowy reprezentacji.